Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak obiecałem we wczorajszym materiale, dzisiaj udało mi się wykonać całą ewolucję Karola Świderskiego. Będzie już on oceniony na 90 overalla. Ma playstyle do tego driblingu z R1 i chyba to takie fajne przyjęcie. Generalnie może nie jest za szybki, ma 80 tempo, ale 90 strzelania to będzie robiło robotę. Ale zanim przejdziemy do spotkania FUT Champions, to otwórzmy kilka paczek. Są tutaj naprawdę bardzo fajne paczki przygotowane. Zacznijmy od 5 piłkarzy o ocenie 80+. Mamy chyba Informa z Liverpoolu. Co to będzie? To będzie... A, no okej. Informik 85. Ostatnio mam dużo tych informów, ale to dobrze, bo te informy, tak jak wiecie, się przydadzą. Oczywiście 4 duplikaty też musiały być, no bo jakby inaczej. Dobra, teraz sobie otwórzmy 84 razy 2. Zobaczmy, może karta eventowa. Widziałem, że naprawdę ludziom sypie. Że te karty eventowe lecą często, to może być Marcus Rashford, którego jeszcze niedawno nie było na rynku, teraz już jest. Dobra, teraz niech poleci paczka 83 razy 3. No po raz kolejny złota karta, mamy Hiszpanię, środkowy pomocnik Barcelona. To w końcu może być Alesia Putellas, to będzie Pedri. I jeszcze Gavi w paczce, naprawdę bardzo fajna paczuszka. Teraz paczka, niech będzie 5 piłkarzy o cenie 83, zobaczmy, no nie, no dajcie te pomarańczowe barwy. Znowu Hiszpania, tym razem bramkarz z Barcelony, nie wiem kto to będzie, to będzie podwójny walkout Sandra Panios i jeszcze Harry Kane. To jest jak na razie najlepsza paczka w dzisiejszym odcinku, dwa solidne walkouty na pewno się przydadzą do SBC. No musimy gdzieś tego Harry'ego Kane'a przepalić, także dajcie mi chwilkę, może coś się uda jeszcze tutaj wykombinować. Dobra, także teraz przed nami paczka 10 piłkarzy o ocenie 80+. Niestety bez karty Golazo mamy Anglię, środkowy obrońca z Romy, to będzie Smalling, karta 84. Oczywiście 8 duplikatów, ostatnio tyle duplikatów mi leci, że aż nieprzyjemnie się to quickseluje, ale niestety tak to musi być. I teraz paczka 11 piłkarzy o ocenie 81. Po raz kolejny Hiszpania, środkowy pomocnik, tym razem to będzie Parejo, zobaczmy, bez podwójnego walkoutu. Bardzo przeciętna paczka, ale chociaż tylko 5 duplikatów, także nie najgorzej, nie najgorzej. No i teraz najlepsza paczka z tych wszystkich, paczka o 85+, dwóch piłkarzy, praktycznie gwarancja dwóch walkoutów. Mamy kartę w informie, to będzie Belgia, napastnik Red Bull New York, to będzie Vanzier, 85, zobaczmy kto będzie jeszcze w środku. Dwie karty 85, te paczki były naprawdę mocno średnie. Także bilans FUT Champions 1-1, oczywiście dzisiaj nie gramy tym składem, dzisiaj sobie pogramy składem Polska górą. No i w tym spotkaniu na ławce usiądzie sobie Robert Lewandowski. Generalnie Robert Lewandowski ma wszystkie statystyki lepsze od Świderskiego, ale w jednym spotkaniu bez Robercika powinniśmy sobie poradzić, także tak to się prezentuje. Naprawdę wygląda to już solidnie, dużo kart z ewolucji, ale to mi się podoba właśnie, to jest w tym wszystkim najfajniejsze, że te takie słabsze karty możemy sobie wrzucić w ewolucję i mieć naprawdę solidne karty. No wytestujmy sobie tego Karola, no zobaczymy jak będzie śmigał. Teoretycznie 80 tempa, ale strzały, dribbling nadrabiają. 5 gwiazdek z sztuczek również Karol Świderski. No i dobra, zobaczmy skład pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Alisson na bramce, Rijkaard z Carlosem, Alberto, Rice, De Jongiem, naprawdę mocny sprawdzian Świderskiego, tak naprawdę topowe karty w obronie i na bramce, również w pomocy, także no może być to ciężkie spotkanie. No i Ginola wychodzi sam na sam, to musi być bramka, Dudek totalnie nie chciał tego obronić. Obrzydliwa interwencja, obrzydliwa animacja. W trzeciej minucie rywal zaczyna od bramki niedobrze. Ale zobaczmy, bo teraz Smolarek leci na skrzydle, ależ to było dobre przyspieszenie. No Alisson broni, no jednak karta Toty bramkarza, no powinna takie rzeczy bronić. No nie, no ale bez przesady, Piątkowski, taka... Jeszcze podał na Tapina, Matko Boska, ale ci ludzie ostatnio tryhardują, cały czas na tego Tapina grają, aż się nie chce grać, tak szczerze. Ostatnie 3 spotkania w FUT Champions wszystkie osoby grają na tego Tapina, naprawdę nieprzyjemnie się na to gra w ogóle swoją drogą, co ja tutaj zrobiłem. Ewa Pajor, podanie górą do Świderskiego, nie ma tutaj opcji o spalonym Świderski, ależ wykończenie z jego lepszej lewej nogi. Wracamy do spotkania, łapiemy kontakt. Moder, podanie do Frankowskiego, zobaczmy, co tutaj Frankowski wymyśli, okiwał tutaj jeszcze obrońcę do Modera, jeszcze Żurkowski. Smolarek, tak jest, rozklepaliśmy tego rywala, udało się strzelić bramkę na 2-2. Mamy remis i taki gol naprawdę mocno cieszy. Oj, zobaczmy, bo Świderski urywa się tutaj rywalowi, co prawda 80 tempa, ale on robi to, on to robi, no ale FK, no to powinno być lepsze uderzenie. Smolarek, podanie górą do Świderskiego, spróbujmy uderzyć power shotem, Świderski, Alisson z problemami. Mogłem tutaj troszeczkę bliżej podejść, ale chciałem uderzyć coś z dystansu, no i to było naprawdę bardzo fajne uderzenie. No ale zobaczmy teraz Piotrek w polu karnym, 5 gwiazdek słabszej nogi, ale no Alisson to broni, jeszcze Smolarek, mamy bramkę na 3-2. Zaczynamy wygrywać w tym ciężkim spotkaniu, to mi się podoba. No Kylian Mbappe, dobrze Kiwior, ale Kiwior teraz zgasił tego Kyliana Mbappe. Świderski podanie do Ewy Pajor, on gra koleżeńsko, zobaczmy, FK, uderzenie z prawej nogi, tak jest, mamy bramkę. Obrzydliwa animacja Alissona i w końcówce pierwszej połowy wychodzimy na dwubramkowe prowadzenie, to mi się podoba. On ma ten playstyle do tego R1, Świderski przeszedł całe boisko, jeszcze tutaj Świderski. No zabrakło tej słabszej nogi, ale to było naprawdę bardzo fajne. Jakub Moder odebrał piłkę, podanie do pani Ewy, pani Ewa jeszcze się utrzymała do Żurkowskiego, Żurkowski, wiemy, że Żurkowski też jest mocny, ale Alisson to ostatecznie broni. Piotrek Zieliński po tym rzucie rożnym, naprawdę on wchodzi w to pole karne, Żurkowski nie trafia na pustą bramkę z główki, co prawda to była tylko i wyłącznie moja wina, bo te główki są manualne, ale no bez przesady. Zobaczmy, Piątkowski, czy odbierze piłkę. Kylian Mbappe, dobrze, Dudek, ale to obronił teraz Dudek. Piotrek Zieliński do Świderskiego, zobaczmy, co zrobi Świderski, wyprzedził tutaj Carlosa Alberto, jeszcze pani Ewa Pajor, prawa noga, to musiała być bramka, Alisson pokonany po raz piąty, ależ ta ekipa chodzi, coś wspaniałego. Oho, Świderski, ależ to zrobił.
Jeszcze podanie do Smolarka. To już było naprawdę chamskie z mojej strony, ale rywal również coś takiego zrobił. Zakolejkował pauzę. Mamy pierwszy rage quit w dzisiejszym odcinku. To mi się podoba, naprawdę ta ekipa chodzi. I teraz mam dylemat. No wydaje mi się, że ostatecznie Ewa Pajor będzie musiała usiąść na ławce, no bo bez Roberta też nie będziemy grać, nie ma co. W ramach przerywnika paczka 11 piłkarzy o cenie 81+. Chyba nie ma karty eventowej. Chociaż nie, to będzie karta eventowa. Co prawda bez animacji, ale Berbatow 93! Ej, nie wiem, ile ten Berbatow kosztuje, ale naprawdę ta karta wygląda solidnie. Zobaczmy, jeszcze będzie tutaj Mahrez. No ciekawe bardzo, że Mahrez, który jest oceniony niżej, zastępuje Berbatowa, ale ten Berbatow dobrze wygląda. Ciekawe, ile on kosztuje, zobaczmy. Karta 93 Berbatowa, 300 tysięcy, okej. To nie jest zły traf, ta karta ma 5. Ej, dobra, go w następnym odcinku będziemy testować, bo chyba on mi nawet pasuje do składu mojego. Zobaczcie to, Świderski sobie tutaj powędruje do klubu, a tutaj Berbatow idealnie pasuje. No i to już wygląda naprawdę solidnie. No ten Berbatow, myślę, że możemy nim naprawdę pograć. No 5 gwiazdek tuczek, ma super playstyle, bo ma playstyle z plusem do finesek, trivelki, bateryjka, akrobatyka, R1, te mocne podania, power shot. Ej, naprawdę ten Berbatow może być mocny. Także w jutrzejszym odcinku sobie go wytestujemy na pewno. Może zagram nim całe FUT Champions, może będzie naszym głównym napastnikiem. No ale teraz Robert Lewandowski już musi grać zamiast pani Ewy Pajor. No i tak to będzie wyglądało, myślę. Tak to będzie chyba najlepiej, no bo ta pani Ewa Pajor po pierwsze jest kobietą. A tutaj oczywiście mężczyźni mają pierwszeństwo, że tak powiem, w moim składzie. No i też ostatnio gorzej mi się nią grało. Ale także zagrajmy teraz w ten sposób. Zobaczymy, jak się będzie grało. Przejdźmy do drugiego spotkania w dzisiejszym odcinku. Dobra, także zobaczmy skład drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. Na bramce Peter Schmeichel, Yoshida z Kochlerem chyba na środku obrony, tak mi się wydaje. I oczywiście Werner na ataku. No zobaczymy, co rywal potrafi. Ale Werner wszedł to pole karne, no Jerzy Dudek bez szans. No rywal zaczyna w trzeciej minucie, tak jak w tamtym spotkaniu, także może znowu zrobimy jakiś comeback, ale coś mi się wydaje, że ten rywal jest troszeczkę lepszy od poprzednika. Zobaczmy, bo Smolarek podanie do Świderskiego, ależ bramka Karola Świderskiego. Myślałem, że to podanie pójdzie do Roberta Lewandowskiego, ale Świderski też był dobrze ustawiony i jak to wykończył. Wydaje mi się, że pani Ewa Pajor by tego nie strzeliła, ale zobaczmy, będzie kolejna sytuacja. Smolarek, uderzenie finezyjne po krótkim słupku. Chyba się przesunął, mamy dwie bramki dosłownie w jedną minutę, to mi się podoba. Piotrek Zieliński do Smolarka, ależ Piotrek daje piłki w tym spotkaniu normalnie niczym jakiś Xavi czy coś takiego, albo Toni Kroos. No i kolejna bramka, no posypał się rywal, posypał się, wydawało mi się, że dobrze gra, no ale jak na razie no wygrywamy 3-1, także to nie wygląda, jakby rywal ogarniał, ale Smolarek się rozkręcił w tym spotkaniu, to jest chyba najszybszy hat-trick w tej Fifie, tak mi się coś wydaje, no bo Smolarek w ostatnich 4 minutach strzelił 3 bramki.
Oj, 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 Timo Werner, bramka na 4-2. No miejmy nadzieję, że nie wykrakałem tutaj żadnej jakiejś jeszcze mojej porażki, to by było nie za fajne. No nie, no naprawdę. Takie coś, że tam Kiwior wsadził tą nogę i kurczę nie obronił tego. No teraz to się zaskoczyłem, jak mam być szczery. Może Świderski coś tutaj pokaże. Świderski, no Kochler za mocny. Kurde, ten Kochler też taką kartę dostał mocną. Jeszcze on tam pasuje do tej jakiejś ewolucji. Naprawdę to będzie solidny środkowy obrońca. Tutaj kolejna sytuacja rywala. Nie wiem, co ten Kiwior ostatnio wyprawia, że nie umie odbierać piłek. No i trzecia bramka z tapinu. Naprawdę to jest chyba czwarty rywal z pięciu, którym gram w FUT Champions, który strzela tylko bramki z tapinów. Naprawdę nieprzyjemnie się na to gra. Robert Lewandowski wychodzi sam na sam. Robert, to musi być bramka. Świderski do lewego, lewy dawaj, Smolarek strzel kolejną bramkę, bądź bohaterem, czy to wpadnie? Tak jest! Od poprzeczki, ale udało się strzelić kolejną bramkę, chyba już czwartą tym Smolarkiem. No to jest jego spotkanie, to jest jego mecz. W końcu ta karta kosztowała mnie chyba ponad 300 tysięcy, także cieszę się, że w końcu Smolarek, no i ale teraz Kiwior też to fajnie zrobił. Dobra, zobaczmy, bo Żurkowski też nasz ostatni nabytek, ależ piłka do Roberta, Robert jeszcze tutaj, dobra, Świderski. 5 gwiazdek słabszej sztuczek i uderzenie, ale Schmeichel to broni, ale to było bardzo, bardzo ciekawe to było. Muszę wam powiedzieć, że taki Świderski myślę, że od tej pani Ewy Pajor może być bardziej pożyteczny, ze względu na to, że po prostu jakoś tak, nie wiem, lepiej się nim gra chyba, tak mi się wydaje, też lewa noga na tym prawym skrzydle się przyda, takie właśnie uderzenie finezyjne za pola karnego. No będziemy to testować na pewno. Dajcie znać, czy wolelibyście, żeby na tym prawym skrzydle grała pani Ewa Pajor, czy może Świderski. Dla mnie to jakiejś wielkiej różnicy nie robi, no wiemy, że też pani Ewa Pajor na ławce rezerwowych jak coś, to będzie mogła wchodzić, a ten Świderski naprawdę fajnie się nim gra. Nie wiem, co zrobić, napiszcie w komentarzu, koniecznie. Oj, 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 ale się tutaj zrobiła luka, jeszcze mi palec ześlizgnął się z gałki. No matko boska, no musiał podać na tego tapina, naprawdę już nie mógł uderzyć. Oj, Świderski, fajne podanie do Roberta, Robert do Smolarka, Smolarek prawa noga, Smolarek chyba z piątą albo szóstą bramką w tym spotkaniu, no robi to robotę. No, Zieliński przejął piłkę, zobaczmy, co zrobi. Ole, Piotrek okiwał tutaj rywali, podanie do Smolarka. No niestety już nie strzelimy kolejnej bramki, ale tak wynik 7-5 mnie satysfakcjonuje. Powiem wam, że w ostatnim spotkaniu 6 bramek, w tym 7, 13 bramek padło, kiedy zamiast pani Ewy Pajor pojawił się Karol Świderski. Smolarek z 5 bramkami, naprawdę solidne spotkanie w wykonaniu polskiego bohatera. No i tak naprawdę już bilans FUT Champions chyba 3-1, bardzo fajnie. Jutro będziemy sobie na pewno grali FUT Champions. Będzie test Berbatowa 93, także wpadnijcie, jeżeli was to interesuje. Pewnie jeszcze jakąś ikonę sobie zrobimy, czy coś takiego.
Albo jakieś hero, zależy też, co dzisiaj się pojawi w SBC. No i tak na zakończenie paczka dwóch piłkarzy 85+. Okej, mamy informa, no to będzie po raz kolejny ten z Belgii. Naprawdę tych duplikatów ostatnio mam mnóstwo, dwa duplikaty. Muszę to niestety squicksellować, ale na spokojnie, ja sobie to przywrócę. Teraz paczka 10 piłkarzy o ocenie 83+, może tym razem karta eventowa? Chyba tak, chyba jest. Mamy Francję. Środkowy pomocnik Paris Saint-Germain? Nie, to będzie zwykła karta, bo myślałem, że znowu ta animacja się popsuła, także Gejoro 86, całkiem spoko. Także takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Słyszymy się jutro. Do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.